Hej, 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 siemanko, z tej strony M C Bezimienny i to jest czwarty odcinek z serwera Hypixel, Hypixela. Dzisiejszą grą będzie Wizards. Ale lagi nie no. No niestety ten serwer laguje. Ale to jest bardzo fajna zabawa. Widzicie, jak laguje strasznie? No i jeszcze brak odpowiedzi w Minecrafcie. Dobra, nieważne. Gińcie Ruscy. To nie są niebiescy, to są Ruscy. Chodźcie Ruscy, zabijemy was. Wiecie, oni się nie będą spodziewać ataku na, przy ich terytorium, bo oni są tacy dziwni, no. Widzicie? Już ktoś z moich przejął ich bazę. Nie no, na pewno to wygramy, ale nieważne. Zdychaj. No, widzicie? Zabiłem gościa. Dobra. Musimy to wygrać. Tu jest jakiś punkt kontrolny. To go zneutralizuje. No, nie no, kolejny punkt, punkt podbili. Nie. No tak, podbili go. Ale lagi, nie no. Wygramy to jeszcze. Zobaczycie, że to wygramy. Jeszcze jeden punkt kontrolny tam jest. Czy beta to tam? Nie beta. Jaki ten gość jest dziwny. Nie no, ja też sobie niszczę czasami, ale nie żeby tak przy moim punkcie, który jest przejęty. On był jakiś nienormalny chyba. Nie no, podbiją ten punkt. Szkoda. Wielka szkoda. Poczekajcie, muszę Skype'a wyłączyć.
Nie no, wszystkie mają punkty? Myślałem, że to my mamy wszystkie. Cały czas mi się myli kolory drużyn. Nie wiem dlaczego. A, przegramy to. Przegramy to. Ale zawsze jest nadzieja, więc trzeba walczyć do końca, pamiętajcie. Mięsko mi się skończyło. Szybko, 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 szybko. A, zabiłem gościa, więc jeszcze tego zabiję, to bym, to przejmiemy punkcik. Szybko, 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 szybko. A. Następny odcinek będzie z The Walls, to od razu zapowiadam. Ale ten odcinek to chyba już nie będzie dzisiaj, bo muszę pierw ogarnąć tą grę, bo ja jej nie rozumiem, o co w niej chodzi i tak dalej. Spytam się kolegi, ale go jeszcze chyba nie ma. Nie no, lag. I'm lagging in the knowledge. Nieźli są. Zdychać, zdychać, zdychać. O. No co jest? Widzicie te dziwne lagi? Nie wiem, ludzie, chyba będzie tylko jedna gra dzisiaj. Bo ten Wizard strasznie laguje mi się zawsze, kiedy nagrywam. A jak nie nagrywam, to w ogóle czysta gra, bez żadnych lagów. Ale to nie są takie lagi minecraftowe, bo mam, no powiedzmy, w sam raz F P S-ów. Ale to są lagi serwerowe, bo jest serwer przeciążony. To jest, chyba jest pięć tysięcy graczy, a jest dziewiąta trzydzieści rano. Więc pomyślcie sobie, co będzie wieczorem przy nagrywaniu. Dlatego ja staram się nie nagrywać wieczorem. Ale to czasami nie wychodzi, bo nagrywam z gier takich, które nie lagują. Bo na przykład takie gry jak Bossplay to w ogóle nie lagują. Nawet jak nagrywam, jest serwer yy, pełny. No już za chwilę przegramy.
Ale walczymy do końca. Może jeszcze nie odbiją żadnej bazy i my wygramy. Nic nigdy jest nie wiadomo. Nie wiadome, więc zawsze należy walczyć do końca. Nawet jak sprawa wydaje się beznadziejna, to ja walczę do końca, bo wiem, że mogę wygrać. Ja zwykle dołączam do zespołu niebieskiego, ale jak mi się nie uda, to się do czerwonego dołączam. Widzicie? To, co już kiedyś mówiłem. Przegrany dostaje krzaki, zwycięski dostaje diaksy. Nie zdążyłem napisać good game. No to tak. To był odcinek z T N T Wizards. Wszystko w tym lobby się nazywa T N T. T N T Run, T N T Bowsplew, T N T Wizards. Widzicie? T N T Wizards, T N T Run, T N T Bowsplew. Fajnego, fajnego maskina gościa. No więc tak. Następny odcinek będzie z The Walls, tak jak już mówiłem. Więc dzięki, cześć, na razie dajcie łapkę w górę, która jest motywująca. Skomentujcie kanał, skomentujcie film, kanał też możecie skomentować. I oczywiście, jeśli nie zasubskrybowaliście jeszcze mojego kanału, to byłoby to miłe, gdybyście go to zrobili. Więc dzięki, cześć i na razie.